Rozgrywki dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego wkraczają w decydującą fazę rozstrzygnięć ligowych i pucharowych. Już teraz można wskazać kilku piłkarzy, którzy mogą czuć się wygranymi sezonu i być może notują życiową formę, choć jeszcze niedawno znajdowali się na zakręcie swojej kariery. Mamy wśród nich potencjalnych kandydatów do złotej piłki, a także graczy mających coś do udowodnienia całemu światu. Na pierwszym planie ostatnio jest forma Ousmana Dembele, gdyż dwudziestosiedmiolatek notuje najlepszy rok w karierze pod względem liczby zdobytych bramek. W barwach Paris Saint-Germain występuje od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdy przeniósł się do Francji z Barsy za pięćdziesiąt milionów euro, ale dopiero teraz ten transfer zaczyna się w pełni spłacać. Dotychczas Dembele przez większą część swojej kariery był krytykowany nie za przeszacowany potencjał, ale za sposób wykańczania akcji. Jego umiejętności techniczne rzadko były kwestionowane, zaś Luis Enrique od dawna chwalił Francuza i twierdził, że jest najbardziej destabilizującym przeciwników zawodnikiem na świecie. Jego zdolność do izolowania obrońców w grze jeden na jednego, przyciągania przeciwników, a następnie wyłączania ich z gry była jego najcenniejszą umiejętnością, odkąd szerzej przebił się w Stade Rennais. Natomiast wśród kibiców i ekspertów istniało powszechne przekonanie, że rozwój Dembele po prostu zatrzymał się w miejscu i nic nie zapowiadało dalszego progresu. Kluczowe elementy jego gry, które wymagały poprawy, czyli skuteczność czy podejmowanie decyzji pod bramką, nie zostały w pełni rozwinięte, a przynajmniej nie na tyle, by można go było zaliczyć do światowej elity. Jednakże sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty okazał się dla byłego skrzydłowego Borussii czy F C Barcelony przełomowy, zmieniając tę narrację o sto osiemdziesiąt stopni. Odejście Kyliana Mbappé z P S G otworzyło przed Dembele nowe możliwości. W końcowym etapie swojego pięcioletniego pobytu w Paryżu Mbappé grał przede wszystkim jako środkowy napastnik, podczas gdy Dembele zgodnie ze swoim naturalnym stylem operował na prawym skrzydle. Kontuzja Gonçalo Ramosa oraz odsunięcie od zespołu Randala Kolo Muaniego sprawiły jednak, że w ostatnich miesiącach Dembele zaczął coraz częściej występować w roli centralnego atakującego i wykorzystał tę szansę w stu procentach. I choć był testowany na tej pozycji pod koniec poprzedniego sezonu, to wówczas bardzo mieszanymi rezultatami. W tym sezonie ten eksperyment przyniósł lepsze skutki. Obecnie jest mniej zaangażowany w rozgrywanie akcji niż wtedy, gdy operował na prawym skrzydle i stał się celem podań od swoich kolegów z linii pomocy. João Neves, Désiré Doué, Bradley Barcola, a ostatnio także Kvaratskhelia regularnie znajdują go na dogodnych pozycjach strzeleckich. Francuz szybko wykształcił w sobie instynkt snajpera, świetnie odnajduje się w polu karnym i skutecznie finalizuje wypracowane przez zespół okazje. Odkąd zaczął grać w centrum ataku, wiele z jego bramek pada po uderzeniach z pierwszej piłki, a tu ogromnym atutem jest jego obunożność. Obok Mateo Reteguiego jest jedynym zawodnikiem w pięciu czołowych ligach Europy, który zdobył więcej niż pięć bramek zarówno prawą, jak i lewą nogą.
Zresztą Francuz sam kiedyś stwierdził, pół żartem, pół serio, że nie wie, czy jest lewo czy prawonożny, ale wcale mu to nie przeszkadza. Prawdziwą przemianę w tym sezonie przeszedł również Raphinha. Statystycznie wygląda to rewelacyjnie. trzydzieści jeden bramek i dwadzieścia jeden asyst w występach o stawkę, z czego dwadzieścia siedem bramek i dwadzieścia asyst zanotował w barwach Blaugrany we wszystkich rozgrywkach, a cztery bramki i asystę dołożył w kadrze Brazylii w ramach eliminacji do Mundialu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Raphinha zachwyca przede wszystkim w Champions League, gdzie w dziesięciu meczach ma już jedenaście bramek i dołożył pięć asyst. Ten progres w trzecim sezonie występu w barwach Barsy jest tym cenniejszy, że mając obok siebie Lewandowskiego i Yamala współtworzy zabójcze bramkostrzelne trio, regularnie wbijające przeciwnikom mnóstwo bramek. Barca dzięki nim zdobywa średnio dwa przecinek siedemdziesiąt osiem bramki na mecz w tym sezonie La Liga i trzy przecinek dwadzieścia bramki w Lidze Mistrzów. Kosmos. Myślę, że jeśli do końca sezonu osiągnę wszystkie cele, które zapisałem sobie w notesie, szansa na wygranie nagrody indywidualnej będzie bardzo wysoka. Ale nie lubię za bardzo skupiać się na złotej piłce, ponieważ zbytnie myślenie o niej może rozpraszać. Moim głównym celem jest zdobywanie bramek, stwarzanie szans, wygrywanie tytułów i czerpanie przyjemności z gry. Raphinha, który jest obecnie jednym z faworytów do zdobycia złotej piłki, czuje się mocny jak nigdy dotąd, czemu zresztą dał swój upust w niedawnym wywiadzie przed szlagierowym pojedynkiem z Argentyną na antenie kanału YouTube Romario T V. To będzie wojna, bez wątpienia pokonamy ich zarówno na boisku, jak i poza nim, jeśli będzie trzeba. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, by strzelić im bramkę, pieprzyć ich. No, tutaj akurat coś nie wyszło. Argentyna wygrała cztery do jednego z Brazylią i zapewniła sobie awans na Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a po meczu piłkarze Scaloniego pozdrowili Rafinhę wraz z kibicami. Minuta ciszy dla zmarłego Rafinhi. To było też najwyższe zwycięstwo Argentyny nad odwiecznym rywalem od osiemdziesięciu lat. Buńczuczne słowa w obecności samego wielkiego Romario nie znalazły co prawda potwierdzenia w rzeczywistości, za to wiele mówią o obecnym nastawieniu dwudziestoośmiolatka, któremu w tym sezonie wszystko wychodzi lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Tylko w drużynie narodowej nie jest wciąż w stanie w pełni zaprezentować swoich możliwości. Brazylijczyk do tego stopnia jest zachwycony swoim prime time'em w Katalonii, że zapytany przez Romario, co postawiłby wyżej Mistrzostwo Świata z reprezentacją czy Ligę Mistrzów z Barsą, odpowiedział jedno i drugie. Trzeba przyznać, że to dość odważna deklaracja jak na piłkarza z Ameryki Południowej, którzy znani są z tego, że kadra jest dla nich absolutnym priorytetem. Świadczy to również o tym, że Rafa nareszcie osiągnął równowagę mentalną i pewność siebie, której przez ostatnie lata wyraźnie mu brakowało. Mój okres po Copa America był bardzo burzliwy. Każdego dnia pojawiały się wiadomości, że odchodzę tu lub tam. Rozważałem odejście z Barcelony, ponieważ było to coś, z czym nie czułem się komfortowo. Nie układało się dobrze. Miałem za sobą sezon, w którym nie dałem z siebie wszystkiego i widziałem, że ludzie chcą, żebym odszedł, bo nie jestem wystarczająco dobry. Po Copa America Hansi zadzwonił do mnie i powiedział, żebym pojawił się na treningu, zanim podejmę jakąkolwiek decyzję. Chciał porozmawiać, powiedział, że na mnie liczy. To był ważny moment przed podjęciem decyzji o pozostaniu.
Wiem, że strefa mentalna jest ważniejsza niż dbanie o ciało. Jeśli umysł nie jest w dobrej kondycji, ciało nie funkcjonuje tak, jak powinno. W połowie zeszłego sezonu po kontuzji zintensyfikowałem pracę z psychologiem. Pomogło mi to bardzo, pozwoliło zrozumieć, w jakim miejscu się znajduję. Nie tylko w piłce nożnej, ale w życiu, jako mężczyzna, jako mąż i ojciec. Teraz staram się dostosować do każdej roli, ważne, żebym był na boisku i pomagał. Raphinha ma też coś do udowodnienia w swoim kraju. W końcu nigdy nie miał opinii złotego dziecka brazylijskiego futbolu, jak wielu innych młodych Brazylijczyków, którzy zostali zauważeni w młodym wieku na jednym z klepisk wśród faweli, a później dorastali w dużych akademiach, brylowali w piłce młodzieżowej i z czasem zwracali uwagę skautów z Europy. To zupełnie inny przypadek, gdy Raphinha miał osiemnaście lat, objechał pół Brazylii, by znaleźć klub chętny na jego usługi. Jeździł na tygodniowe testy, ale wszędzie słyszał, że jest za mały albo za słaby. W końcu szczęśliwym trafem wskoczył do europejskich realiów i to bez debiutu w lidze brazylijskiej, bo akurat w portugalskim Guimarães szukali taniej opcji na poszerzenie składu w drugoligowych rezerwach, a Brazylijczyk idealnie wpasował się w te potrzeby. Miał wówczas dziewiętnaście lat, zaliczał pierwszy poważny kontakt z seniorskim futbolem i zaczynał życie z dala od rodziny. Rok dwa tysiące szesnasty był dla niego przełomowy pod każdym względem, a wiele wskazuje na to, że dziesięć lat później będzie miał cały piłkarski świat u swoich stóp, co byłoby wspaniałym ukoronowaniem tej burzliwej historii. A waszym zdaniem, który jeszcze piłkarz odmienił się o sto osiemdziesiąt stopni jak Dembele czy Raphinha? Dajcie oczywiście znać w sekcji komentarzy. Zachęcamy nowe osoby do subskrypcji kanału Zzapołowy, wszystkich do pozostawienia pozytywnej oceny pod tym materiałem, jeśli ten przypadł wam do gustu. Widzimy się w kolejnych filmach. Do usłyszenia.